Panie doktorze, spotkaliśmy się dzisiaj, by porozmawiać o szczepieniach, o szczepieniach w Polsce, o chęci i niechęci Polaków co do szczepień. Jak pan uważa, jak zachęcić Polaków do szczepień przeciwko COVID-19?
<laughs> Sposoby są bardzo różne i w związku z tym, że te szczepienia, akurat szczepienia przeciwko COVID-19 dotyczą wszystkich Polaków, a my jesteśmy bardzo różni, w związku z tym powinny być różne kanały komunikacji, różne zachęty do tego, żeby szczepić ludzi. Jeśli często na przykład najczęstszymi szczepieniami są szczepienia pediatryczne i wiadomo, że tutaj mamy określoną grupę docelową, czyli przede wszystkim rodziców, więc wiadomo, ta komunikacja może być taka, że rodziców wrzucamy do jednej grupy, wrzucamy rodziców tych, ewentualnie różnicujemy, że ci, którzy mają pierwsze dziecko, więcej dzieci, jak pan pewnie wie, ci, którzy mają pierwsze dziecko, dużo bardziej się skupiają nad nimi, nad szczepieniami niż przy kolejnym, drugim, trzecim, a nawet czwartym dziecku. Natomiast tutaj mamy całą populację i to nie tylko populację dorosłych Polaków, ale też populację młodzieży w tej chwili, a prawdopodobnie w przyszłości również dzieci. W związku z tym w bardzo różny sposób trzeba ich zachęcać. Natomiast w tej chwili ta zachęta jest z takiego jakby centralnego punktu widzenia jest właściwie żadna i skierowana do wszystkich, czyli do nikogo. Na pewno w takim komunikacie to dużo więcej na pewno mieliby do powiedzenia marketingowcy. W sytuacji, kiedy coś komunikuje się do wszystkich, do nikogo nie trafia i nie przekonuje.
W jaki sposób zachęcić w szczególności młodych ludzi, powiedzmy od 18 do 30 roku życia do szczepień? Bo widzę, są doniesienia, że właśnie ta grupa wiekowa najbardziej jest niechętna szczepieniom.
Ma pan konto na TikToku?
Tak, mam.
No właśnie, więc może pan wykonać bardzo dobrą pracę, korzystając z konta na TikToku i tam komunikując się z tymi osobami na temat szczepień, ponieważ nie, komuś, nie wiem komu, wydaje się, że na przykład do młodych ludzi przemówią billboardy, które są wieszane przy drogach, albo przemówią spoty telewizyjne, a proszę mi wskazać osoby młode, te, które teraz mają być szczepione, nastolatków, którzy z zapałem śledzą to, co się dzieje w telewizji, albo przyglądają się billboardom, które wiszą gdzieś na ulicach. To są ludzie, którzy funkcjonują nawet nie na Facebooku, jak się niektórym wydaje, nie na Instagramie, tylko to są osoby, które funkcjonują na TikToku. Natomiast TikTok jako ta platforma komunikacji z młodymi ludźmi jest właściwie praktycznie niezagospodarowana.
Widać na Instagramie czy na Facebooku widać tą promocję, a faktycznie na TikToku niekoniecznie, mimo że są tam na przykład jakieś profile właśnie medyków, ale słabe przebicie jest takich osób. A skąd w ogóle wynika sceptycyzm co do szczepień?
Szczepienia są takim bardzo specyficznym produktem medycznym. Nie mamy na przykład z takich oporów jak wobec szczepień, nie mamy takich oporów jak wobec antybiotyków. A antybiotyki to jest taki produkt leczniczy, którego nie powinniśmy nadużywać i powinniśmy bardzo racjonalnie do nich podchodzić. Nie podchodzimy, łykamy antybiotyki jak cukierki. Natomiast szczepienia ze względu na charakter podania i to, że nie rozumiemy, na czym szczepienia działają, powodują, że mamy taki opór. Po pierwsze, ktoś nam wstrzykuje coś igłą i strzykawką, coś, co nas przeraża oczywiście, chociaż te igiełki są cieniusieńkie, to nic nie boli, jest to procedura niezauważalna w ogóle, nawet ciężko mówić, czy przyjemna, po prostu niezauważalna. Ale też nie rozumiemy, jak działają szczepionki. Wielokrotnie również wśród pracowników ochrony zdrowia spotykam się z przekonaniem, że szczepionki zawierają żywe wirusy. Oczywiście są takie, które zawierają żywe wirusy, natomiast mówimy o szczepionkach przeciwko COVID, że zawierają żywe wirusy w jakiejś dużej ilości, które są nam wstrzyknięte i właściwie robią spustoszenie w naszym organizmie. I to niezrozumienie tego, jak działają szczepionki oraz sposób podania powoduje, że mamy taki problem. Oczywiście są szczepionki, które można już w tej chwili podawać inaczej, szczepionki pediatryczne, które się podaje do nosa albo doustnie, ale ciągle to przerażenie wirusami jest w nas tak silne, że jesteśmy do tych szczepień niechętni.
W takim razie skąd jako społeczeństwo mamy czerpać informacje o szczepieniach? Co będzie dla społeczeństwa najbardziej wiarygodne i najbardziej przekonujące?
Najlepiej by było, gdybyśmy informacje wyczerpali z wiarygodnych źródeł, ale często te wiarygodne źródła są napisane nieprzystępnym językiem dla ludzi. Ciężko wymagać od kogoś, żeby wchodził na strony instytucji medycznych czy rządowych i czytał tam kilkunastostronicowe artykuły na temat tego, co to są szczepienia przeciwko COVID, czemu służą i jak działają. Tutaj ogromną pracę mają do wykonania pracownicy ochrony zdrowia. Właściwie każda osoba powinna przekonywać ludzi do tego, żeby się zaszczepiła, ale też ogromną pracę do wykonania ma właściwie każda osoba, która jest zaszczepiona i osoba, która jest przekonana do szczepień. Uważam, że każdy z nas powinien być ambasadorem szczepień. Jeśli ufa nauce, jeśli ufa temu, że te szczepienia działają, a są na to dowody naukowe, więc to nie jest tylko kwestia wiary. Jeśli ktoś jest przekonany do szczepień, to wtedy warto, żeby przekonał swojego brata, siostrę, koleżankę z pracy, kolegę, przyjaciela, znajomą, ciocię do szczepienia. To jest praca, którą właściwie powinniśmy wykonywać wszyscy, bo to dotyczy wszystkich nas i ta sytuacja, ta pandemia dotyka wszystkich nas, oczywiście nieporówno, ale warto, żebyśmy wszyscy stali się ambasadorami szczepień przeciwko COVID-19.
A propos ambasadorów szczepień, wydaje mi się, że mamy również ambasadorów przeciwników szczepień i właśnie tutaj chciałbym się odnieść do celebrytów. Dlaczego tak głośno słychać ich właśnie, gdy wypowiadają się w sprawie szczepień, a nie mają w ogóle medycznego wykształcenia?
Charakterystyka celebrytów jest taka, że o nich po prostu jest głośno zawsze. Niezależnie od tego, czy mówią o garnkach, czy mówią o samochodach, czy mówią o lotach kosmicznych, czy o szczepionkach, to ich bardziej słychać, ponieważ mają bardzo dużo obserwatorów, na przykład na kontach społecznościowych, dużo częściej się ich cytuje. Poza tym prawda też jest taka, że wiele portali informacyjnych cytuje głupsze wypowiedzi, bo one po prostu się klikają, kolokwialnie mówiąc, i dlatego celebryci mają, ich głos tak się niesie. Natomiast na szczęście jest ciągle <laughs> niewielka, ale grupa bardzo znanych osób z bardzo dużymi zasięgami, które wspierają szczepienia i to jest ogromny plus. Natomiast dla mnie to jest też taka informacja na przyszłość, kogo słuchać, po czyjej stronie stać, albo w przyszłości być może nawet z kim pracować, kogo zatrudniać.
Wydaje mi się, że oprócz pandemii koronawirusa mamy jeszcze pandemię dezinformacji, fake newsy. Czy jesteśmy w stanie jakoś z tym walczyć?
Z fake newsami trzeba by było walczyć systemowo, czyli na przykład blokować konta społecznościowe, które propagują fake newsy, próbować pewne rzeczy merytorycznie wyjaśniać, ale obawiam się, że to jest walka z wiatrakami. Wprawdzie niektórzy administratorzy niektórych stron czy portali społecznościowych starają się z fake newsami walczyć, ale zaraz gdzieś potem coś wypłynie. Też antyszczepionkowcy w tej chwili mają kody, za pomocą których się porozumiewają. Jeśli wiadomo, że na przykład padnie słowo COVID czy słowo szczepionka, to algorytm to odczytuje i wtedy może zablokować to konto, więc już pojawiają się jakieś szczypawka albo jakieś inne synonimy na szczepionkę. COVID też jest inaczej określany, albo są używane tylko dwie pierwsze litery, wszyscy wiedzą, o co chodzi, to jest takie puszczanie oka do odbiorców. W związku z tym moim zdaniem przy też bardzo silnie zaangażowanych grupach i organizacjach, które rozsyłają te fake newsy, bo dzięki temu budują zasięgi w internecie, jest to raczej niemożliwe. Fake newsy są. Ważne jest, żeby uczyć ludzi odróżniać fake newsy od rzetelnych newsów.
A wracając do tematu szczepień, czasami pojawia się głos, że szczepienia przeciwko koronawirusowi powinny być obowiązkowe. Co pan na ten temat sądzi?
Ja jestem zwolennikiem szczepień obowiązkowych przeciwko COVID-19. Wiem, że to jest bardzo niepopularna teza, ale ona wynika z mojej wieloletniej pracy nad szczepieniami. Przykładem są chociażby szczepienia pediatryczne, które są obowiązkowe. I ta obowiązkowość służy temu, że ciągle tak dużo dzieci jest wyszczepionych. Cały czas pojawiają się plany, żeby tę obowiązkowość znieść. Bardzo mocno się temu sprzeciwiam, zresztą podobnie jak Towarzystwo Wakcynologiczne, ponieważ jest dużo osób, które jeśli coś jest obowiązkowe, to traktują to po prostu jako coś naturalnego, normalnego, nie zastanawiają się nad tym. Nie dla wszystkich ten poziom wolności, jeśli chodzi o szczepienia, jest dobry. Wiem, że to nie jest popularne, ale nie wszyscy dorośli do tego, żeby decydować o tym, czy te szczepienia nie powinni mieć wolności w decydowaniu o tym, czy szczepić się, czy nie szczepić, ale niestety zdaję też sobie sprawę z tego, że ta obowiązkowość nie zostanie wprowadzona, bo to musiała, w przypadku Polski, to musiałaby być prawdopodobnie decyzja całej Unii Europejskiej.
Czy Pana zdaniem jako wakcynologa osiągniemy w tym roku 2021 odporność zbiorową w Polsce na koronawirusa?
To jest pytanie bardzo trudne, ponieważ po pierwsze nie do końca wiemy, jaka jest granica tej odporności, czy to jest 60, 70, 80, 90, 99% wyszczepionych. Poza tym trzeba pamiętać o tym, że wirus jest organizmem, który mutuje i w tej chwili już wiemy, że wariant Delta, którego rezerwuarem w Europie jest Wielka Brytania, a nasze relacje z Wielką Brytanią z powodu dużej migracji Polaków do tego kraju wskazują na to, że u nas ten wariant Delta się dość szybko pojawi i dość szybko rozprzestrzeni, bo on ma też taką formę. I w tej chwili, dzisiaj czytałem rano takie opracowanie, że nawet przy 100-procentowym wyszczepieniu społeczeństwa będzie około 30% grupa, która zachoruje na COVID. Oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że żadna szczepionka nie chroni w 100% przeciwko zachorowaniu. Jeśli ktokolwiek mówi, że szczepionka chroni w 100%, to kłamie. I jestem przeciwko temu, żeby to mówić. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że nawet te 30%, które przy 100% zaszczepionych, które zachorują, to z pewnością nie trafią z ciężkim przebiegiem ani do szpitala, ani nie umrą. Właśnie przeciwko temu chroni szczepionka. Szczepionka chroni przeciwko temu, żebyśmy nie chorowali ciężko i nie umierali. Także myślę, że tę kwestię odporności stadnej możemy na chwilę odłożyć na bok przy tym wariancie Delta i się nad tym nie zastanawiać, tylko dbać o to, żeby jak najwięcej osób się zaszczepiło i co ważne, żeby, co też pokazuje przykład Wielkiej Brytanii, zaszczepiły się osoby, które przechorowały COVID-19, które uważają, że już są bogami, właściwie nie muszą się szczepić, bo są chronieni.
Ogromna liczba reinfekcji wskutek wariantu Delta jest obserwowana w Wielkiej Brytanii właśnie wśród osób, które przechorowały wcześniej COVID.
Odnośnie wariantu Delta, czy uważa pan, że strach przed tym, akurat tym wariantem zachęci ludzi do szczepień w Polsce bardziej? W szczególności młodych.
Strach nie jest dobrą zachętą, <laughs> szczególnie jeśli chodzi o osoby młode, nie jest dobrą zachętą. Lepsza jest marchewka niż kij w działaniu. O wariancie Delta jeszcze ciągle u nas bardzo mało się mówi, bardzo mało się edukuje na ten temat. Są wakacje, jesteśmy szczęśliwi, zachowujemy się trochę tak, jakby tego wirusa już nie było, to nas nie dotyczyło i myślimy o tym, że nie zachorujemy i będziemy żyć wiecznie, ale to ciągle jest, ciągle mamy z tym problem, ciągle to nas dotyczy i ciągle żyjemy w fantastycznym kraju, mówię, jeśli chodzi pod kątem wakcynologicznym, bo należymy do tej bardzo małej części świata, która po pierwsze ma szczepionki za darmo dla wszystkich i co więcej, możemy sobie wybrać produkt z czterech produktów, możemy sobie wybrać, którą szczepionką chcemy być zaszczepieni. To jest niesamowity komfort, który dotyczy naprawdę bardzo małego procenta ludzi na całym świecie. Biorąc chociażby pod uwagę na przykład Afrykę, gdzie w tej chwili pełnodawkowo wyszczepione jest jedynie 2% ludności tego kontynentu, więc a oni rzeczywiście o te szczepionki muszą bardzo mocno walczyć. My mamy to podane w na tacy i z tego nie korzystamy.
A co sądzi pan w kontekście medycyny i przyszłości medycyny o szczepionkach typu mRNA?
Szczepionkami mRNA jestem zachwycony. Oczywiście już od dawna wiemy, że takie prace trwają. Większość osób, które skończyły Facebook University, powtarzają nieustająco, że te szczepienia powstały w niecały rok. To nie jest prawda. Badania nad tymi szczepieniami trwają od kilkudziesięciu lat, a bardzo intensywne od co najmniej 10. W związku z tym jest to rzeczywiście ogromna przyszłość, niesamowity zwrot, jeśli chodzi o wakcynologię, coś, co na pewno zmieni rynek szczepień, z czego bardzo się cieszę, bo i produkcja jest tańsza i dzięki temu też więcej osób będzie można na całym świecie wyszczepić i eradykować, czyli usunąć, kolokwialnie mówiąc, niektóre z chorób. Bardzo na to liczę. No i też ta cała sytuacja, nie tylko jeśli chodzi o szczepienia mRNA, ale w ogóle o pracę nad szczepieniami przeciwko COVID, bardzo wyraźnie przyspieszyła myślenie i pracę i technologię, jeśli chodzi też o inne szczepienia. Na przykład pojawiła się taka ogromna nadzieja, jeśli chodzi o osoby, które są nosicielami HIV i już bardzo dobre wyniki ma włoska, rzymska szczepionka, która jest szczepionką terapeutyczną, czyli podawaną osobom, które już są zakażone, ale ze świetnymi skutkami i ona jest również wynikiem, jakby pokłosiem i produktem tych pracy nad szczepionkami i w ogóle zainteresowania ludzi szczepionkami na całym świecie.
Czy uważa Pan, że to nie jest jedyna pandemia, która w następnych może 20-30 latach wystąpi? Czy będziemy jeszcze walczyć z innymi pandemiami? Czy to doświadczenie, pandemia koronawirusa nas czegoś nauczyła, nas jako społeczeństwa, państw, czy będziemy lepiej przygotowani?
W 2019 roku razem z naukowcami ze Szpitala Dziecięcego w Warszawie prowadziliśmy badania wśród pacjentów dotyczące tego, co zrobić w sytuacji, kiedy wybuchnie epidemia. Dotyczyć będzie wszystkich ludzi i w krótkim czasie trzeba będzie zaszczepić wszystkie osoby. To był 2019 rok, nikomu na świecie się nie śniło o tym, że pandemia wybuchnie, natomiast w świecie naukowców, osób, które zajmują się szczepieniami, wirusami, wśród zakaźników, wiadomo od dawna, że taka sytuacja, z którą mamy w tej chwili do czynienia, była bardzo prawdopodobna. Nie przewidywaliśmy oczywiście tego, że robiąc badania w 2019 roku, że to się stanie właśnie w tym roku, ale stało się. Te badania opublikowaliśmy i niestety wiemy doskonale, i osoby, które interesują się tym, co się dzieje, które pracują w ochronie zdrowia, wiedzą doskonale, że to nie jest ostatnia tego typu pandemia, natomiast bardzo mocno na nią pracujemy na to, żeby to nie była ostatnia pandemia, natomiast myślę, oczywiście nie chcę być złym prorokiem, ale kolejny to nie będzie wirus, tylko to będzie superbakteria, z którą będziemy mieli dużo większy problem i nie będziemy mieli żadnego antybiotyku, który sobie będzie w stanie z nią poradzić.
Była czysta przyjemność dla mnie jako właśnie medyka porozmawiać o tym.
Bardzo, bardzo panu dziękuję i jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie. Gratuluję panu nagrody. Bardzo trzymam kciuki za pana pracę. Właśnie skończyłem badania wśród studentów pielęgniarstwa a propos COVID wśród studentów pielęgniarstwa w całej Polsce, więc teraz je analizuję. Też wychodzą bardzo ciekawe, interesujące wyniki, jeśli chodzi o szczepienia, więc trzymam kciuki i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i jestem bardzo ciekaw wyników pańskich badań, jeśli mowa o studentach pielęgniarstwa.
Tak, już są zgłoszone, nie mogę o nich teraz mówić, bo są zgłoszone do publikacji, ale myślę, że w tym roku jeszcze dwie publikacje się na ten temat pokażą.
Rozumiem. Świetna informacja. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.